Ta moda zaczęła się w hotelu na Książęcym. Żołnierze przynieśli jakieś aparaty. Do wielkiej sali garnęły się tłumy gapiów. Żołnierze każdemu obywatelowi zakładali na ucho taką, taką słuchawkę jak przy telefonie. I w tej słuchawce rozlegały się trzaski. A potem odezwała się orkiestra dęta. Jednakże ta orkiestra grała w Pradze i melodia, płynąc przez powietrze bez drutów, niczym nitka nawlekała się w uszko słuchawki aż tu, w naszym miasteczku. I natychmiast, jak usłyszałam tę skróconą odległość między orkiestrą dętą w Pradze a moim uchem w hotelu na Książęcym, popędziłam na rowerze do domu. Zdjęłam spódnicę, położyłam ją na stole, wzięłam nożyczki i w tym miejscu, gdzie w spódniczce są kolana, odcięłam pas materiału. Tyle tego sukna zostało, że powiedziałam sobie, że moja krawcowa użyje mi z tego kawałka bolerko. I bez zwłoki wzięłam igłę i sfastrygowałam dół spódnicy. I niemal jak w gorączce włożyłam ją i od razu weszłam w lustro. I tam to zobaczyłam. To skrócenie odmłodziło mnie o dziesięć lat. Okręciłam się i wiedziałam od razu, że podwiązki muszą być znacznie wyżej. I wiedziałam już z całą pewnością, że dopiero teraz moje nogi są piękne. Te cudowne cienie w ścięgnach pod kolanami, te brązowe ślady palca Bożego będą w stanie wywołać wielkie zdziwienie i wielki zachwyt. Ale również wielkie oburzenie obywateli, a przede wszystkim Francina, który kiedy mnie tak zobaczy, zaczerwieni się po korzonki włosów i oświadczy, że przyzwoita kobieta takich spódnic nie nosi. I wybiegłam na dziedziniec. Wskoczyłam na rower i wyjechałam z browaru w stronę kapliczki. Taki, taki przyjemny powiew chłodził mi kolana, sięgał pod wiązek. Pedałowało mi się znacznie swobodniej w tej obciętej spódnicy. Przeszkadzało mi tylko to, że musiałam prowadzić jedną ręką, bo tą drugą trzeba było ciągle obciągać spódnicę, która podnosiła się przy każdym ruchu kolan.
Z drogi do Chorzatwi wyjechał teraz pan Kropaczek na motorze. Pan Kropaczek jak zwykle siedział w przyczepie i prowadził motocykl jedną nogą położoną na kierownicy, jedną zaś ręką operował manetką gazu. Tak więc pan Kropaczek, zapatrzywszy się na zakręcie w moje nagie kolana, nie zdołał wyprowadzić pojazdu i wpadł do młodego sadu czereśniowego. A ja uznałam to za dobrą wróżbę i popędziłam przez most. Zwolniłam dopiero koło hotelu na Książęcym. Zwolna przejeżdżałam obok tej kolei, czekającej na wynalazek, o którym pan kierownik Kubka powiedział. No nie wiem, nie wiem, ale wydaje mi się, że ten wynalazek nie przyniesie ludziom szczęścia. A wszyscy ludzie jakby przestali cieszyć się na myśl o tym, co czeka ich w hotelu na Książęcym. I skupili uwagę na moich nagich kolanach, na mojej skróconej spódnicy. Wszyscy obracali się za mną. A pan kierownik Kubka wskazał mnie parasolem i powiedział do księdza dziekana. No i widzi ksiądz proboszcz pierwsze skutki. Jednakże ksiądz dziekan ukłonił mi się nisko i powiedział. Pełne kobiece kolano to drugie imię Ducha Świętego. A ona leży z nożem w plecach. Troszeczkę na dywanie, troszkę na podłodze. Skromnie skulona. O tak. Jest wrzask. Świadkowie są jak ryby, które przed chwilą nauczono mówić. A ona leży z nożem w plecach. Morderca idzie wolno korytarzem. Otwiera drzwi wejściowe i wychodzi w ogród. Mija klomby, wychodzi przez furtkę na ulicę. Wsiada do tramwaju. Jedzie tramwajem, jedzie, czyta gazetę, dojeżdża do pętli. Wraca do domu. Przekręca klucz w zamku. A ona leży z nożem w plecach. A ona leży z nożem w plecach. Troszeczkę na dywanie, troszkę na podłodze. Skromnie skulona. O tak, jest wrzask. Świadkowie są jak ryby, które przed chwilą nauczono mówić. A ona leży z nożem w plecach.
A ona wstaje, otrzepuje się. Wkłada panterkę, przewiesza przez ramię karabin. Wychodzi na ulicę. Wsiada do tramwaju, jedzie tramwajem, jedzie, czyta gazetę, dojeżdża do pętli. Puka do jego drzwi.